Cześć, witam serdecznie. A słuchajcie, kolejna wyprawa. Teraz a, przyjechaliśmy z tą samą ekipą, co ostatnio byliśmy. Zobaczcie, Kuba, Krzysiek, Marcin.
Cześć.
Tam gdzieś jest jeszcze jego syn Kuba też. Zobaczcie. Może będzie widać, może nie będzie widać. Widać Biały Dom. <laughs>
Jaki to Kapitol, jaki Biały Dom?
No nie? A Krzysiu, gdzie się znajdujemy? Powiedz parę słów. <laughs>
Wisconsin.
W Wisc- jesteśmy w Wisconsin. A, dobra, to ja wam coś powiem. Jesteśmy w Wisconsin. A, miasto Madison. A, Monona Lake. Tutaj przeważnie biorą a, bluegille, crappie. Co jeszcze można tu złowić, Krzysiu?
Tutaj to będziemy chyba bluegill i crappie tylko.
Bluegill i crappie, tak?
Tutaj bluegill i crappie.
Także zbieramy się, pakujemy sprzęt. O, jest Kuba, powiedz cześć. No, dzisiaj, na dzisiejszej wyprawie też będzie skills?
Co?
O, chyba może. No to co, zbieramy się, idziemy na lód i mam nadzieję, że zobaczymy się z rybą. Dzisiaj będziemy używać lżejszych sprzętów, mniejsze główki albo mormyszki i na to zakładamy na haczyk biały robak. Pokażę wam zresztą, jak dojdziemy, wywiercimy parę dziur i zlokalizujemy jakieś rybki. Także czekajcie cierpliwie i do zobaczenia, mam nadzieję, za niedługo z pierwszą rybą. No i już jesteśmy na lodzie, zobaczcie, trochę ludzi tu jest. Tam daleko, jak już wcześniej pokazywałem, Kapitol tak zwany, Madison. Łowimy dzisiaj na bardzo płytkiej wodzie, bo jest tylko siedem kropka trzy, powiedzmy siedem i pół stopy. Wędeczka jak wędeczka, zobaczcie, Berkleya. Także ten, a zaraz już wam pokazuję, co dzisiaj używamy. Bardzo małe rzeczy, zobaczcie. Takie coś z białym robakiem, bo tak jak wcześniej mówiliśmy, są tutaj panfishe, bluegill, crappie, no i inne, inne ryby. Także zarzucamy, patrzymy w ekran, no i łowimy. Także mam nadzieję, że widzimy się z pierwszą rybą. Także poczekajcie, zobaczymy. No i sprawa jest tego typu, że jest taki zimny wiatr, pewnie będzie słychać, że ja stwierdziłem, że nie będę wędkował, ponagrywam trochę, jak tu se chłopaki radzą, bo naprawdę mi zaszło już w ręce niesamowicie. Żyłka marznie, ryba niby wychodzi, ale nie jest zainteresowana. Zmienialiśmy tro, zmienialiśmy to, tamto, owamto. Nie wiem, czy coś, ktoś coś złowił, zaraz zobaczymy.
A. O! To są blugile. Cztery. Zobaczcie. Już takie dobre patelnie. Może nie są dobre, ale na patelnię dobre, żeby tak poskubać sobie. Nic, idziemy, zobaczymy. Wiatr będzie słychać. Tutaj Marcin idzie. Marcin, co tam?
Ja nic, ja tylko dziury kręcę dziś.
Dziury kręcisz? Tak. Ja będę kamerował. Także <laughs> mówisz, syna przygotowujesz? No i bardzo dobrze. Zajrzyjmy do Krzysia. Krzysiu, co tam?
O, blać.
Blać?
Blać.
Coś wychodzi? Widać coś?
Bokiem mi to wyjdzie, mnie zapalenie płuc się strzeli.
O! Idziemy do Kuby. Tego większego Kuby. Kuba, co tam, jak tam?
Zimno.
Zimno, nie? Zimniej niż na ostatniej wyprawie było, nie?
Zimno.
No, coś się dzieje.
Nie, nie za bardzo. Coś wychodzi, ale nie biorę.
Takie spontan- spontaniczne wy- wyjścia, nie?
No.
Popatrzy, popatrzy i idzie sobie. Nic, słyszycie, wiatr taki, że aż kurde twarz marznie. Idziemy teraz, zobaczymy do drugiego Kubusia, tego mniejszego. Cześć Kuba, jak tam? Zimno, co?
No.
Wiatr wieje. Ryby są?
Były, patrzą, patrzą i później sobie idą.
To tak u wszystkich się dzieje, wiesz? Także sami widzicie, jak to, jak to wygląda. Filmik będzie króciutki, bo tak jak mówię, wieje, każdy już narzeka. Myśli, myśleliśmy, że będzie lepiej, mimo to, że słoneczko tak wygląda, ale wiatr jest nieprzyjemny. Także pewnie jeszcze z dziesięć minut będziemy się zbierać. Zobaczcie, ludzi trochę przybywa. No i chodzą, szukają ludzie, także rzut na zatokę. Nic, jak coś się wydarzy, to jeszcze pokażę. No i niestety, wiatr nas wygnał. Jak widzieliście, tylko cztery blugile. Ryby były, coś tam mówię, tak jak wcześniej wspominałem. Pokazywały się, ale coś nie chciały współpracować. No i wiatr. Że zebraliśmy się, spakowaliśmy rzeczy. No i tak jak mówię, zbieramy się do domu, bo kawałek jazdy mamy. Także ten.
Kubuś, co powiesz? Jak było?
Było fajnie, tylko że trochę zimno.
Zimno, nie?
No.
No.
Marcin?
Zimno, ale fajnie.
Fajnie, tak? Ja myślę, że można tu przyjechać, jak będzie cieplej.
No.
Daleko nie mamy, bo to taki wyjazd na szybko rano, telefon, telefon i myśmy...
Tak, możemy się dzwonić i przyjechać.
O, dokładnie. Kuba, parę słów.
No co, fajnie, tylko tak jak każdy mówił, zimno.
Zimno, nie?
No.
Krzysiu, poczekaj chwilę, bo jeszcze ty parę słów pewnie chcesz przekazać. <laughs>
Parę słów do mikrofonu?
Tak, poczekaj, tylko bliżej podejdę. Co tam?
Co?
No opowiadaj, jak, jak wyjazd?
Tutaj boli, o.
Tu boli?
Tu boli, tu boli.
A to...
I tu boli, i tu boli. Lekarz powiedział, że palec złamany.
O, w ten sposób będzie.
Tak.
No okej. Tak jak słyszeliście, tu boli, tu boli, tam boli. <laughs> No nic. Rozbieramy się i jedziemy w kierunku do domu. Jeszcze raz, dzięki, żeście byli i do następnego razu. Cześć, trzymajcie się.